Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę z krótkim impulsem, z pytaniem do kart Tarota, na ile ta osoba jest zainteresowana Waszą relacją. Popatrzymy, co karty będą chciały przekazać. Tarot of Haunted House tym razem. Być może nie dla wszystkich, ale liczę na to, że komuś to czytanie się przyda, komuś będzie pomocne i do kogoś ma trafić. Popatrzmy, co karty będą chciały przekazać, jeśli chodzi o temat, na ile ta osoba jest zainteresowana Waszą relacją. Ta osoba, o której pomyślicie. Jeśli czytanie nie będzie dla Was, po prostu je zostawcie, ewentualnie sprawdźcie inne lub poczekajcie na kolejne. Tak czy inaczej, zapraszam do, na mój kanał. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że filmy moje cieszą się popularnością wśród Was, za to, że przybywa subskrybentów, za to, że tak pięknie piszecie, komentujecie, za to, że między sobą się porozumiewacie w komentarzach. To jest bardzo duże wsparcie zawsze. Czasami potrzeba zwykłego utulenia, wsparcia, nawet takiego słownego. Popatrzmy, na ile ta osoba jest zainteresowana Waszą relacją. No i mamy właściwie rycerza kielichów, czyli jest zainteresowana. Powiedziałabym, rycerz kielichów to taki romantyk. To taki ktoś, kto chce się spotkać, kto chce um, umówić się, chce gdzieś wyjść, chce zaprosić, który często na przykład wręcza jakieś podarunki, yy, kwiaty, który potrafi coś ugotować i miło jest mu zjeść na przykład z wami. To już w zależności od tego, jak wy to odbieracie, ale tutaj widzę, że jest zainteresowany. Są też kochankowie. Siódemka monet.
I królowa kielichów. Tu jest dużo uczuć. To jest, jest duże zainteresowanie, jest skupienie na pracy nad tym, żeby ten związek się udał, żeby poszedł w dobrym kierunku. Ta osoba odbiera też od Was miłość. Wie, że jesteście godne zaufania, czy godni, że może na Was liczyć, czuje takie ciepło od Was, sympatię, empatię, dużo, dużo troski z Waszej strony i ta osoba się z tego cieszy. Ta osoba jest zdecydowana na Was. Jakby miała wybierać, to wybierze Was. Może też czuć dużo takiego połączenia z Wami, dużo mm, czegoś wspólnego. Jakieś tutaj feromony mogą pracować, mogą działać, które powodują, że ta osoba ma dużo chęci przebywania w Waszym towarzystwie. I zobaczcie, tu nawet są i ona ma skrzydła, i on ma skrzydła. Te osoby tak jakby się miały wspierać, jakby miały coś budować po to, żeby właśnie z tego wyszło coś dobrego. Ale jednocześnie nie jest to takie do końca tylko logiczne, rozumowe. Tu jest dużo też, duże połączenie, jeśli chodzi o taką, takie odczuwanie się nawzajem, o seksualność, o erotykę. Może być też tak, że obydwoje chcecie romansu, bo ten rycerz kielichów może też e, i kochankowie, karta kochankowie, e, podpowiadać, że to może być relacja taka romansowa, ale czyli taka na początku może być niezobowiązująca. Czyli spróbujmy, popatrzmy, przyjrzyjmy się, e, czy to się dalej rozwinie. Ale nikt niczego tutaj może drugiej stronie nie obiecywać. I to też nie jest tak, że romans w znaczeniu, że ktoś kogoś ma zdradzać, tylko bardziej mm, mniej takiego poznawania się, a szybciej tak jakby ta energia seksualna tutaj przyspieszała. Jakby brakowało czasu na takie pomyślenie o jakiejś stabilizacji, o budowaniu A wejście już wypróbowanie po prostu, czy do siebie pasujemy też pod względem erotycznym, seksualnym. Bo tu może być duże przyciąganie, więc może się szybko zacząć ta relacja, jeśli chodzi o takie pożądanie i o przebywanie razem w jednym łóżku na przykład. Ale są tutaj jakieś podstawy do tego, że z tej relacji może coś być. Tylko na razie tak wydaje mi się, że niezobowiązująco, ale tych dwoje coś łączy. Co dalej może jeszcze? Co tutaj się dzieje? Mamy szóstkę mieczy, mamy koło fortuny, mamy trójkę buław. E, tak, dla obydwojga tych osób jest tutaj rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu. Jest wyjście z trudnych energii, myślenie pozytywne o tym, że się uda w tym kole fortuny, chociaż, tak jak powiedziałam wcześniej, jeśli to nie jest relacja taka już zdecydowana, bo każdy może tutaj troszeczkę jeszcze odczuwać jakieś echo przeszłości, echa przeszłości, która nie była taka, e, którą może obydwoje nie wspominają zbyt dobrze, to mimo wszystko tak jakby ta relacja, te osoby się obwąchiwały, jakby przyglądały się, e, czy to się uda, czy nie, ale tak czy inaczej są zdecydowane i tam wasza osoba jest zdecydowana też wejść w to, po to, żeby stwierdzić, czy to jest dla was. Bo jeśli nie, to może trzeba będzie szukać też, znaczy to jest takie podejście też, e, jeśli coś z tego nie wyjdzie, mimo że tak się czujemy, e, taką mamy bliskość i odczuwamy tę bliskość, odczuwamy tę rozkosz przebywania wspólnego, chcemy bywać gdzieś razem, ta osoba chce was zapraszać, wy chcecie w tym uczestniczyć, tu w tych kochankach, w tej królowej kielichów też macie dużo uczuć do tej osoby, to nawet jeśli to się nie uda, to warto spróbować tutaj w tym kole fortuny. Bez względu na to, w którą stronę to koło fortuny się potoczy, to już yy, to po prostu trzeba próbować. Póki się nie spróbuje, to nie będziemy wiedzieli, Nie można siedzieć w domu z zakasanymi rękami i czekać. Po prostu trzeba uczestniczyć, trzeba brać się, trzeba brać to życie i nie bać się. I też z założeniem, że może być tak, że może się coś nie udać. Lepiej podejść do tego, że może się nie udać, niż się też sparzyć. Ta osoba może nie być pewna, czy wy się też zdecydujecie na nią, bo mamy tutaj trójkę buław. Czy może być tak dla niektórych, że to wy jesteście w jakimś związku, w jakiejś relacji. I tak jak powiedziałam wcześniej o tym romansie, to może być tak, że ta osoba jest dla was tą, ta osoba jest tą trzecią. I może być tak, że wy się zakochaliście, czy zakochałyście. Ta osoba chce się z wami spotykać, bo chce czuć ten żar, to przyciąganie, ale jeszcze nie jest pewna, czy nie będzie, czy ją nie spotka coś nie tak, jakaś krzywda. Nie jest pewna, jak to się potoczy, jak wy zadecydujecie, czy wy chcecie z nią być, czy tylko to jest taka próba, tak jak mówiłam wcześniej, ale nie wiadomo jeszcze, czym się zakończy. Czy wy macie ją w planach? Czy ta miłość przetrwa wasza? Czy wybierzecie ją, tę osobę, jako... Hmm, czy wy się na nią zdecydujecie? Bo ta osoba chce pracować nad tą relacją i być może nawet ze względu na was daje z siebie dużo, żeby być przy was, żeby wam pokazać, że jej na was zależy. Ale nie jest pewna, czy wy to samo czujecie i czy może czujecie to samo, ale czy podejmiecie decyzję, że zostajecie z tą osobą, że jesteście z tą osobą. Czyli jest zainteresowana ta osoba waszą relacją, ale jeszcze taka w sumie niepewna jest jutra. Mamy piątkę buław i mamy e, słońce. Ta osoba bije się z myślami, to już też tak się powtarza, można powiedzieć. Ta osoba bije się z myślami, czy z tego coś będzie dobrego, czy nie, ale mimo wszystko w to wchodzi. Po prostu mocno na tę osobę oddziaływujecie w tych kochankach.
Ona ma do Was też dużo uczuć i zaryzykuje. Ona chce ryzykować po to, żeby poczuć to, to Wasze ciepło, tę radość, to szczęście przebywania z Wami. Może dojść do, do jakiegoś nowego etapu, ale może się też bać ta osoba, że, że zmęczy Was ta relacja, a jest taką niepewną relacją. Ale bardziej powiedziałam, że z Waszej strony ta relacja może być tak, jakbyście Wy były jeszcze, czy byli niezdecydowani na tę osobę i ona trochę się męczy tą relacją. Męczy się, ale jednocześnie się spala. Ona tu po prostu jest mnóstwo pożądania, e, chociaż jest niepewna dnia ani godziny, co Wy postanowicie i czy ten nowy etap w tym związku, w tej relacji nastąpi. Czy nie będzie tak, że to tylko dojdzie do pewnego momentu i dalej ściana, i dalej mur i tak jakby no, na próżne te starania były. Ale mimo wszystko ta osoba bardzo chce się y, angażować w tę relację. Chociaż może ją to dużo kosztować wysiłku. Może gdzieś tam nawet czuć taki ciężar tej relacji, że to nie do końca jest tak, jakby sobie wyobrażała, że tu nic nie jest pewne, że trochę stąpa po niepewnym gruncie, ale chce, chce być w tej relacji. Bez względu na to, jak długo i w którą stronę się to potoczy. Także tyle na dzisiaj w Impulsie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zapraszam oczywiście do kolejnych czytań i do zobaczenia.